PEGI 18.
But my work had drawn the attention of British naval intelligence. They've been following one of Hitler's proteges sent to Africa, a ruthless advocate of nerve agents in the last war, General Franz Vahlen. Their informant, close to Vahlen, has gone dark, so they want me to investigate. My first port of call is the Gaberoun Oasis, an Axis transport hub. Scout teams and commanders pass through here, along with intel. I have the cover of darkness on my side. There's a few officers in the area, so that's where I'll start my search. I can see plenty of elevation around the lake, perfect to set up my rifle. If Vahlen's been here, there'll be a trail, and I'll find it.
Cześć, witam Was w kolejnym odcinku ze Sniper Elite 3. Druga misja. Możemy sobie tutaj wybrać, mamy alfa, nowy przedmiot, poziom trudności możemy sobie zmienić, na razie niech zostanie. No i rozpoczynamy Gaberoun. Zapisuj często stan gry, na razie jeszcze tego nie robiłem. Klimacik bardzo przyjemny. No, fajnie, fajnie. No dobra, czyli musimy powoli zabić strażnika.
That's loud enough to cover my rifle fire.
Wyizolowanie cichaczem. Także na razie sobie go zabijemy. A spoko. A, luzik. Dobra, chciałbym mojego Garanda zabij. Ale muszę poczekać na te odgłosy tej maszyny dziwnej. No, niestety to był bardzo zły strzał, słuchajcie, to był bardzo zły strzał. Przemieść się, eliminacja. Dobra, czy...
Something to collect from his corpse.
Słabe to było, słabe to było.
I should relocate.
Przemieść się. Ajajajajaj.
Dobra, musimy się przemieścić. Dobra. Zmywam się stąd, chociaż na chwilę. Dobra, dalej się nie da, także musimy poczekać, co nam zrobią. Czy przestaną, czy nie? 17 metrów. No dalej się nie mogę oddalić, to był fatalny strzał. Kto to jest? Co, już mnie odkryli? No, raczej to po cichaczu nie będzie, niestety. Oj, bardzo, bardzo zły początek, niestety. Temu aż wypadła broń. No i co? Koniec? Tego nie widzę w ogóle. No, fatalny początek. Snajper ze mnie w tym odcinku żaden. Jestem w ukryciu. Nikt nic nie wie, luzik. Przeładuję sobie, dobra. No, fatalny to był początek, fatalny. Trudno. Co, schodzimy w dół, wszyscy do mnie przybiegli. Ale on nie żyje, dobra. Dobra, że go przecież zabiłem. Ktoś tam jeszcze jest w ogóle? Może sobie zobaczę przez lornetę. Na razie cisza, cisza i spokój, także lecimy z... A, są tam, dobra. Jacyś są, także możemy ich trochę pozabijać. Nie wiem, czy to był dobry strzał, zsynchronizowany, czy też nie. Aaaa! Na pewno był to dobry strzał, jeśli chodzi o jakość. No dobra, jestem niby ukryty, ale... Dobra, na razie się poczołgam, bo cholera wie. Albo tak zrobimy. Dobra, na razie przeszukam to ciało.
Incognito, czyli już o mnie nic nie wiedzą. Dobra, ten sobie tak wygląda, jakby coś czytał, także luzik. Tu mamy muzyczkę. Po cichaczu, po cichaczu. No, pan widać za dużo wypił zdecydowanie. Przytrzymaj, zamień Welrod na Ruger, nie chcę. Może przeszukam tylko ciało. Jest. Generale Koch, zgodnie z pańskim rozkazem dołączam mapę z przydziałami oficerskimi w Gaberoun. Mam nadzieję, że okaże się przydatna panu oraz generałowi Walenowi, kapitan Salvatore. Znajdź informację na temat bazy. Dobra. Mamy mapę. Mamy mapę. Główny cel, główny cel, gniazda snajperów. A my jesteśmy tutaj. No, trochę to może zejść. Zabij oficerów i przeszukaj ich ciała. Przydałoby się również zlikwidować te gniazda snajperów. Niech ja sobie zerknę. Dobra, tutaj jakoś od góry sobie pójdziemy do tych gniazd snajperów. Tak mi się wydaje. Jakby ich załatwić po cichaczu, to będzie zdecydowanie lepiej. A gdzie ja wlazłem? No dobra, zobaczymy. Gdzie ja w ogóle wlazłem? Chyba bez sensu. Chyba bez sensu, ale co tam? W to samo miejsce wlazłem. Dobra, gdzie ja jestem w tej mapce? Jestem tutaj. Dobra, ale to będzie chyba dobry kierunek. Mam nadzieję, że mogę sobie swobodnie się... Niech ja sobie zerknę. Tutaj, dobra. Czym się sejwuje? Zapisz grę. Dobra, zapiszemy sobie, co? Tak profilaktycznie. Dobra, pewnie jest jakiś quick save, jakiś F5 albo coś, także zaraz to zobaczymy. F5 na przykład. O, jest. O, jak zawsze F5 działa. Trzeba będzie tak robić. Kogoś tam słyszałem, ale... Stan twojej widoczności. Jeśli ukrywam się w cieniu, to trudniej mnie dostrzec. A gdzie ja jestem? Tutaj. Powoli zbliżam się do gniazda snajperów. Czyli tam by było dobrze się zabukować, że tak powiem. Na razie cisza i spokój. Masz dodatkowy cel. Zobacz na mapie. Dodatkowy cel to jest tutaj. No zobaczmy sobie nasz dodatkowy cel. Wyeliminuj oficera z gniazda snajperów. Mam nawet granaty, ale po cichu to wtedy nie będzie.
Dobra, no a nawet się położę, o. Co by było ciszej. Zabij! 200 metrów. Tego by się przydało jakiegoś jednego po cichaczu rozwalić. Dobra, skrada się bardzo elegancko. Gniazdo snajperów jest tam dalej. A jak go zabić po cichaczu? No będziemy szukać. Tutaj był gość, dobra, tutaj też jest gość.
A trap here will cover me in case of a sneak attack.
Pułapka. Dobra, czyli tego musiałbym po cichu zaciukać. O kurde. Spadł mi, no co za gość. Tutaj mogę zrobić jakąś pułapkę, tak? Spacja, skorzystaj z gniazda. Dobra, czyli robię sobie taką miejscóweczkę. Okej. Jest spoko. A jak zrobić, żeby nie było słychać? Było, że mogę kopać mały generator. No niestety, zaszedł mi od tylca. Powinienem bardziej pewnie te ciała. Przemieść się, fuck. Ale lipa. Zwiewam. No, snajper ze mnie całkiem lichy, że tak powiem. O, osaczają mnie. To było dyskretne wyizolowanie. No marnie mi to idzie, naprawdę marnie. Ale oni pewnie zaraz... Dobra, idziemy się ukrywać dalej. Wyszukiwanie. Przemieszczanie udane. Aha. Skończyli przeszukiwać. Zabiłem paru ludzi, ale... Dobra, pobiegł sobie dalej, luzik. O, inteligencja kuleje w tej grze, ale prawdopodobnie jest tak zrobione, żebyśmy mieli jakiekolwiek szanse.
Incognito. No dobra, no taka mechanika. Taka mechanika, trzeba się z tym pogodzić. Na ewentualne oceny przyjdzie gry na koniec. Zobaczyli trupy, nic z tym nie zrobili. No ich problem, prawda? Dobra, wezmę trupa, gdzieś go przeniosę może. Może kawałek tutaj. <laughs> O, w krzaki jak ładnie upadł. Dobra, zaraz będziemy eliminować cele. Tam sobie łażą. Dobra, tutaj było, żeby użyć jakiejś pułapki, ale to rozumiem, że pułapka to jest to gniazdo moje karabinu, żeby sobie stąd strzelić. No tak mi się wydaje. Czyli tutaj mam dobre, dobre miejsce, żeby się zabukować. A tutaj coś mówiło, żeby kopnąć w generator. Spacja sabotaż. A, taki bajer. Dobra, czyli zrobiliśmy taki sabotaż. I co dalej? Zacznie strzelać? Zaczął strzelać. No, nietrafione. Oj! Chyba dostał w nerkę. Strzał w nerkę, no właśnie. Przewaga snajper. Dobra, muszę tego skasować. Jak zacznie się znowu majtać. No, zacznie się ten generator. No nie widzę go niestety, nie widzę go. No, bardzo precyzyjny to był strzał. Ło, ho, ho. Przemieść się. No, nie był to dobry strzał, że tak powiem. Dobra, ale zmykamy. Duch! Przemieszczanie udane. Jestem jak duch. Dobra, co dalej? Musimy kolejne cele.
Zaraz go spróbujemy z tego Welroda załatwić.
Continuate a cercare. Attenti a dove mettete i piedi.
Zobaczymy, czy nam się to uda.
È qui in giro da qualche parte.
Continuate a cercare.
Trafienie w głowę, kończenie poszukiwań. No mieli kończyć poszukiwania i co? Aaaa! I mnie zabiło! Dobra. Szkoda. Dobra, musimy to zrobić po prostu dużo lepiej. Jeszcze raz. Sabotujemy to. No, jak to się sabotowało? Chyba spacją. Dobra, teraz trzeba poczekać na dobry strzał. Eliminacja wyizolowany stabilnie. No niestety, ale zaczynają mnie szukać, także nie wiem.
È da qualche parte qui.
Mógłbym teraz spokojnie strzelać.
È da qualche parte qui.
Dobra, generalnie mnie niby No, słaby to był. Słabe to był znowu podejście moje. No, usłyszany dźwięk. Dobra, może se pójdą, no zobaczmy. Wyszukiwanie. Tam coś wybuchło.
Effettuate una perlustrazione dell'area.
Chodzą nam tu ci Włosi. Przemieszczanie udane, kończenie poszukiwań. Dobra.
Continuate a cercare. Attenti a dove mettete i piedi.
Dobra, to sejwik. <laughs> To sejwik. Dobra, lecimy dalej.
Continuate a cercare.
Tam są. Tam są. To mam trochę, kurde... Lipnie z drogą.
Controllate lì.
Incognito. Dobra, co dalej? Muszę się jakoś tam przemieścić. Nie wiem, może tędy, dołem? Cholera wie. Czy se pójdą tutaj?
Dobra, chyba poleźli. Czy coś nam to da? Zaraz zobaczymy. Muszę się przemieszczać dalej. Dobra, stąd se poleźli. Chyba trzeba chodzić w miarę po cichu, bo inaczej będą nas znajdować. Teraz musimy przeszukać jego ciało. Jakoś potajemnie, ale jak to zrobić? Apteczka. A, dobra, czyli tak naprawdę przydałoby się ich eliminować w trakcie... No tak chyba będzie najlepiej. Kurczę, ale szkoda, że tym pierwszym strzałem go nie zabijam. Eliminacja zagłuszony, dobra, czyli ten w ogóle nie zauważył. Czekamy może na kolejne w takim razie zagłuszenie. Niech sobie uspokoi oddech. Ale pudła. Patrzcie, jaki fail. To był zagłuszony, na szczęście, wystrzał. Teraz chyba perfekcyjnie to było synchronizowane. Naprawię się. O kurde. <laughs> Myślałem, że F to jest apteczka. No, dobry fail. Bardzo dobry fail. <laughs> Ale lipa. <laughs> To się uleczyłem? Poczekam na ten automat. Teraz zacznie się znowu psuć. No co jest z tym snajperem? Kurde, nic nie trafia, no. Trafienie w głowę, przemieszczony, zagłuszony wystrzał. No dobra, po kolei pewnie trzeba wszystkich tutaj wyeliminować. Czy ktoś nam tutaj jeszcze został? Dobra, chyba powoli nie. Dobra, to powoli chyba zacznę sobie... Jeszcze sprawdzę, czy nic tutaj nam... Ten jeszcze jest, dobra. To tego by trzeba było wyeliminować, jak będzie ten wystrzał. Poczekamy sobie na spokojnie. Dlaczego to było pudło? Słuchajcie, nie wiem. Niby dobrze było to przycelowane, ale...
Ależ kurde, jestem snajperem, ale dostał po kolanach, matko. No, snajper ze mnie naprawdę marny. Na razie muszę ogarnąć kwestię strzelania, bo idzie to <laughs> bardzo słabo. Naprawdę, fatalnie bym powiedział. Dobra. Wyszukiwanie. Dobra, beznadzieja. Ale ich sztuczna inteligencja jest tak słaba, że mogę chodzić i strzelać praktycznie. Dobra, musimy przeszukać ten namiot. To będzie jeden z etapów. Dobra, wezmę sobie tego Welroda z tłumikiem. Przemieszczanie udane, dobra. Dobra, lecimy do namiotu. Długo zeszło. Trzeba będzie przyspieszyć trochę. To ponad 20 minut na jednego oficera. To zdecydowanie za dużo. Tutaj mamy granaty, mamy jakieś miny. Dobra, weźmiemy sobie za chwilę. Najpierw przeszukajmy. Dobra, jest mina lądowa do pojazdów. Ok, no to będzie jeszcze bardziej zakręcone. Dobra, zgubiłem namiot, jest namiot. Dobra, przeszukajmy. Cieszę się, że lokaj Walena. Dobra, dobra, kretyńskie rozkazy z Berlina. Mamy informacje wywiadowcze znalezione. Idziemy teraz w kolejne miejsca. No to może sejwik, tak jest. Zabij oficerów i przeszukaj ich ciała. Dobra, gdzie ta nasza mapka? Daleko są. No i to te misje mogą być długie. To być może będzie to rozbite na przykład na dwa odcinki, żeby sobie na spokojnie to porobić. Tak mi się wydaje. Chyba więcej niż pół godziny to nie ma co.
I can fit through there if I go prone.
O! Przeczołgamy się. To chyba zrobimy to na dwa odcinki, bo to trochę jeszcze zejdzie. Mapka jest spora, żeby zrobić porządnie, to tak sobie zrobimy jeszcze dwa cele, nie jeden cel do eliminacji, dwa cele nawet. A może się uda, zobaczymy. Na razie nie mogę. Teraz mogę, dobra. Wykorzystuj zarośla, zauważenie cię. Dobra, czy ja mogę pływać? Nie bardzo. Dobra, mam Welroda.
Trochę jestem chyba za daleko. Po cichaczu, po cichaczu.
I'll have to hide any bodies I kill to stay hidden.
Trafienie w głowę. Dobra, będzie lepiej, jak poukrywam ciała. Dobra, no to ma sens, tak? Taki hitmanik. Najchętniej bym go wrzucił do wody, ale czy się da, to nie wiem. <laughs> Dobra, wrzucimy go tutaj. Niech odpocznie.
I'm open from all sides. A few traps would help.
Kilka pułapek powinno wystarczyć. A jak te pułapki zastawiać? Jest jakaś pułapka? Dobra, jak się robi pułapki? To jest ciekawe. Aż sobie zobaczę do opcji. Sterowanie. Wybierz granat, wybierz minę. Dobra, czyli tak naprawdę muszę tym menu kołowym, tak? A menu kołowe to które to było menu kołowe? Jasny gwint. Opcje, sterowanie. Menu kołowe to jest Q, dobra. Q. Co my tu mamy? Krzesiwo, kamień, mina pułapka, granat, mina lądowa, dynamit, bandaż. Użyj F, aby podłożyć minę lądową. No trochę słabo, nie? Co, podłożę minę i co? <laughs> Dobra, spróbujemy go załatwić po cichaczu jakoś.
No, mocno to ryzykowne. Dobra, beznadzieja to była, tak zwana beznadzieja totalna. Tak, no pięknie, brawo Turok, brawo, doskonale. Dobra, słuchajcie, to tutaj zróbmy przerwę i to będzie podzielone na dwa odcinki. <laughs> Tak będzie chyba najlepiej, także do zobaczyska.